Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Dyson Sphere Program. Z tej strony G M cztery i zaczynamy. Tutaj, jak widzicie, się ciągle produkują nasze płytki tytanowe. One będą nam dzisiaj potrzebne, bo sobie zrobimy dzisiaj te właśnie kwadratowe żółte sześciany. No, do tego właśnie potrzebujemy te kryształki tytanowe, więc sobie dzisiaj to zrobimy je. Czyli tak, musimy sobie najpierw stworzyć właśnie do tego celu właśnie jakieś organiczne kryształy, które robimy z wody, z oleju i z plastiku. Wszystkie materiały mamy pod dostatkiem, więc nie powinno być z tym problemu. Czyli sobie od razu postawimy może tutaj już magazyn na to. Aha, sąsiad znowu wierci. Cały dzień, kurczę, nie wiercił, teraz stwierdził, że to będzie świetna pora, żeby wiercić. Idziemy dalej w, z konstrukcją w tą stronę, z tym, że już nie będę szedł bardziej tutaj, tylko teraz sobie tutaj wykorzystamy tą przestrzeń. Tutaj będzie odbiór i tutaj będą dwie maszyny, które będą to wykonywać. Myślę, że powinno to w zupełności wystarczyć. Wodę sobie wykorzystam chyba już z istniejących źródeł, tak mi się wydaje przynajmniej, bo no, pff, chyba że będzie brakowało, bo akurat mamy też dosyć blisko. Nie w tą stronę, to ma być odbiór. I zniszczyłem oczywiście nie to, co trzeba. O, teraz poszło. Trzeba to naprawić z powrotem, tak jak było. I teraz odbiór. Ok. Teraz tak, woda była gdzieś, o właśnie tutaj, więc bardzo, bardzo blisko. Sobie ją tutaj możemy gdzieś wyprowadzić. Nie wiem, czy tędy. W sumie czemu by nie. Aha, tutaj widzę, jest jakiś stary taśmociąg jest. Bo tutaj było przedtem fabryka wody, sobie to wszystko zniszczę od razu może. Może poza odcinkiem, bo, bo i po co to macie oglądać. Okej, wszystko zabrane. Tu już mamy takie rozdzielacze. One są akurat przed tymi zbiornikami. Dobrze byłoby za. Okej, zrobiłem sobie w ten sposób. To tutaj tak trochę koślawo, ale teraz tutaj sobie stąd... Oj, nie tą stronę poprowadziłem. Taśmociąg. Brakuje w tej grze takiej opcji, żeby to szybko właśnie zbudować. Ok, znowu chwila przerwy, bo sąsiad przestał właśnie wiercić. Sobie pojedziemy tak, żeby się nie krzyżowały, wtedy będzie ładniej wyglądać. O, i teraz sobie tutaj muszę prowadzić tylko trzy taśmociągi dochodzące. Tylko oczywiście na... <clears throat> Teraz plastik. Plastik mamy tutaj i on idzie stąd, czyli mało miejsca, żeby gdzieś go tutaj zabrać. Wydaje się, że strasznie ciasno pod tym względem. Będzie tak jak teraz, że nie jest to najlepsze miejsce, ale no musiałbym zrobić w inny sposób. Znaczy no lepszego już tutaj nie wymyślę, bo ewentualnie mógłbym stąd jeszcze wyjechać, ale tutaj sobie chcę to zostawić jeszcze. Czyli jakoś tędy będę musiał sobie po prostu wyjechać. Myślę, że tutaj od razu i do góry. No i teraz trzeba jakoś tutaj się zręcznie tam dostać. Oczywiście nie tak na azymut, tylko jakoś tak wzdłuż najlepiej tych linii sobie pojedziemy. Że tak, żeby tutaj zabrać jak najmniej miejsca, gdybym tutaj jeszcze chciał stąd coś zabierać. Yy, dobra, tutaj może być. Dobra, sobie zjeżdżamy w takim razie na dół teraz. Ok. Tutaj muszę znowu podjechać do góry. I znowu na dół. Ok. A już tu tak może sobie wyprostujmy, nie będzie takiego brzydkiego miejsca. I teraz tu mam problem, jak tutaj przejechać, bo tutaj to idzie górą, a to idzie teraz dołem, więc no nie będzie tak łatwo wcale. Musiałbym podjechać na dwa do góry. Albo to sobie opuścimy na dół po prostu, więc sobie tak, zrobimy sobie w ten sposób, że sobie to opuścimy w tym miejscu na dół, żeby to wjeżdżało sobie trochę później. Najpierw sobie przeprowadzimy ten taśmociąg.
Górą. Dobra, dotąd. Wystarczy, już zjeżdżaj na dół. Ok, powinno być ok. I ten musimy tutaj doprowadzić jakoś. Tylko to będzie teraz strasznie też ciężkie, kurczę, tutaj to doprowadzić, bo jest ciasno pod tym względem. Jakby zrobić to w ten sposób. I teraz stąd jakoś sobie tam podjechać. No. Może nie jest super ładne, ale, ale działa. Dobra. Teraz tym tylko tam dojechać y, jako plastik do tego najbliższego, do tego, o, do tego najbliższego. A to chodzi o to mi, że w tym najbliższym, no to bo plastiku zużywamy do produkcji tego najwięcej, y, dwa aż, więc musi być najbliżej. Dobra, jeszcze ostatnia rzecz, czyli paliwko. Paliwko tu mamy zaraz obok też. Wszystko na razie stoi w miejscu, ale sobie może weźmiemy to stąd. Czemu, czemu by nie w sumie? Ile mamy aż nadto. Okay, zawsze się przyda trochę jego, żeby trochę go zabrać. Tylko teraz znowu to jest problem, żeby stąd go nim wyjechać. Strasznie tu ciasno, może tutaj niepotrzebnie zakręciłem. No, teraz tędy. Już teraz um, rozumiem, czemu w tej grze są takie rzeczy jak właśnie ten system transportu planetarnego, czyli takie drony, które potrafią też do, dostarczać materiały, bo w pewnym momencie się może tu okazać, że będzie straszny, strasznie dużo właśnie tego typu e, bałaganu. Dobra, tutaj jedziemy górą, tutaj sobie zjedziemy i tutaj dopiero na dół. Dobra. Tu będę też potrzebował podjechać do góry. Ok. Sobie miniemy w ten sposób. I teraz do tego środkowego, czyli tutaj. W sumie niepotrzebnie tutaj to zniszczyłem. A czy wybudowałem w ogóle? Ok, tutaj i tu już na dół. Sąsiad, nie wierć proszę teraz. Do końca, ok. Ok, sobie zbudowałem w trakcie wiercenia sąsiada tutaj odbiór już. Teraz zostaje tylko to wszystko podłączyć do prądu. O, tu się pięknie zmieści. I teraz tylko zostaje to wszystko podpiąć. Na początek standardowo tymi najwolniejszymi, aczkolwiek się może okazać, że to nie wystarczy.
Standardowo z trzech różnych taśmociągów. Teraz to już powinno działać, sobie zobaczmy z tej strony. Ja sobie to chwilę też odczekam. Aha, nie ma, nie ma jednak wyjścia. Zobaczcie. Aha, bo tamto musiałem zniszczyć. Ok, teraz powinno już tutaj się produkować, jak się domyślam, te kryształki. Czy czegoś tutaj może pomyliłem? Zobaczmy sobie. Yy, no jest ropa. A tutaj co ja wysyłam w takim razie, jak nie ropę? Woda jest. Czemu nie macie ropy? Refined oil. A co ja wziąłem w ogóle? To. Aha. Wiecie co? To nie jest refined oil. To jest, yy, to jest ten, ten, yy, ten kwas siarkowy. Dobra, więc sobie musimy go całego wyczerpać, ale nie chce mi się tutaj tego całego burzyć, więc sobie zbudujemy tutaj taki magazyn, w który będzie on to opróżniał, a my sobie do tego taśmociągu doprowadzimy właśnie tutaj rzeczywistą, e, rzeczywisty olej, a nie to, nie to. Do, o, już teraz to wszystko powinno zlecieć. A my teraz musimy doprowadzić tutaj stąd jakoś. A tu jest ciasno, ale tutaj się powinno zmieścić jeszcze jeden rozdzielacz, myślę. Myślę, że nawet bez problemu. Tylko po lekkich przebudówkach powinno wejść. Tu też się robi niezłą... E, chociaż nie, teraz to będzie zbyt ciasno, zbyt ciasno będzie. Tutaj może... Kurczę, no zobaczymy, czy dam radę w ogóle stąd wyjść jakoś. No. Dobra, jakoś widzę, się udało tutaj to zrobić. Musiałem tutaj wszystko przebudować, znaczy wszystko, no. Trochę tutaj musiałem poprzesuwać. Ale się w końcu udało to zrobić. Tutaj idzie ten straszny, tutaj jest w ogóle, no, nieładnie tutaj zrobione. Mogłem to le- lepiej zaplanować. No ale jak już tak jest, to niech tak zostanie. Zbyt długo by trwało, żeby to przebudować. I teraz już powinny się tutaj wyrabiać kryształki. To zaraz sobie przerobimy już na kryształki yy, tytanu. No, będą się robić czy nie? O, już się robią. Strasznie wolno rzeczywiście zrobią się, zobaczcie. dziesięć na minutę tylko, czyli jedna na sześć sekund. No to rzeczywiście wolno. Zastanawiam się, czy by tego nie zrobić więcej, bo wygląda na to, że będę potrzebował tego dużo dosyć. Sobie zobaczmy, jakie struktury będą tego wymagać. To na razie nie. Chociaż w sumie może tyle zostać, bo, bo, bo nie wiem tak naprawdę, czy coś więcej będzie potrzebować. To na pewno nie. To będzie potrzebować tytanowe. Jakieś tam rzeczy też nie będzie potrzebne. Aha, no to myślę, że nie ma sensu tego robić w większych ilościach, więc takie dwie fabryczki powinny nam wystarczyć. Pomyślałem, że się udam jeszcze w międzyczasie na planetę jedną, do tą na H Z jeden, tam gdzie mamy właśnie, dobra, tam gdzie mamy właśnie tytan. A właśnie tam się rozpędzimy do jakiejś prędkości sensownej.
Dobra, tyle nam powinno wystarczyć, bo nie chciałbym potem wpaść na tę planetę. Czy wpaść to jeszcze pół biedy, po prostu nie chciałbym jej e, przylecieć obok. No, czy mi się uda wylądować? Powinno się udać. Okej. Akurat tak się składa, że jestem na równiku tej planety, więc sobie zrobimy na niej właśnie może dookoła planety e, panele słoneczne. Gdzieś tutaj miałem całą masę. E, one są w prądzie, więc niech się budują może. Gdzie będzie równik dokładnie? Tutaj nawet równik mamy, no to niech sobie, niech się budują. Dobra, wygląda na to, że nawet nie pasałem pół planety, miałem sto sześćdziesiąt ich, czyli potrzeba dużo, dużo więcej. Czyli co, zabieramy sobie stąd w takim razie e, tyle, ile uniesiemy e, tytanu i wracamy na planetę naszą. Akurat widzę, mi się zakończyło paliwo, ale myślę, że jakoś damy radę. Dobra, i tutaj włożymy całe nasze zgromadzone, no widzę, że było tego więcej niż dało się. Dobra, widzę, że nam się zakończyło paliwo, więc musimy sobie uzupełnić. Gdzie mamy grafit? Gdzieś tutaj był. O, jest tutaj. Od razu go musimy uzupełnić. E, ile to jest taków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Może sobie wezmę jeszcze jeden. E, o, właśnie w ten sposób. Niech się uzupełnia. I tutaj jeszcze obiecałem w poprzednim, e, w, w komentarzu do poprzedniego odcinka Adrianowi, że zniszczę tutaj sobie swoje lądowisko, bo tak tutaj nieładnie przez nie prześwituje taśmociąg, sobie może zburzmy. Tylko jak się burzyło teraz? O, jest, dobra. Dosyć długo trwa, widzę.
You can use the same operation to collect resources, such as trees, gravel, et cetera.
O! Dobrze mi powiedzieli.
In the meantime, hold down Shift and right-click to give a series of commands.
Strasznie długo to trwa. Dobra, i co ja za to otrzymałem? Jakieś rzeczy.
You receive several items after recycling it.
Okej. Jakieś dostałem hydrogen fuel rod, a te ile mają, ile daje taki ten grafit? Wiem, że grafit ma też jakiś bonus do e, naszej energii. To chyba żeśmy otrzymali. I to daje plus dwieście procent czterdzieści megajouli, a grafit daje e, sześć.
You can hold down mouse middle button drag to rotate the angle of view, or slide the mouse wheel to zoom in and out.
O, to to jest o wiele lepsze. Tylko robi się z tytanu i z wodoru. No więc teraz nam zostaje tylko wybudowanie tutaj kolejnych wież. Tu sobie, tutaj sobie już poprowadziłem z grubsza te taśmociągi. Jeszcze nie są prawie, jeszcze nie są dokończone, ale już mało brakuje. Więc sobie teraz zbudujmy tutaj te dwie kolejne wieże, znaczy jedną wieżę właśnie tego do produkcji żółtych kuleczek, tylko jakieś takie dobre miejsce gdzieś by wypadało, może jeszcze troszeczkę wcześniej. O, tutaj nie sobie to stoi na spokojnie.
Oczywiście na maksa do góry, jeszcze wyżej mogę? Dobra, mogę wyżej, bo na pięć aż. I tak, tutaj sobie wprowadzamy oczywiście, nawet tym szybszym taśmociągiem, te rzeczy i tu będą produkowane te żółte. Aha, muszę teraz, aha, dobra, samo się zrobiło. I jeszcze jakiś magazyn by się przydało, to jest taka fajna miejscóweczka. Niech sobie robi, niech sobie będzie tutaj magazyn, do którego pojedzie taśmociąg, a z magazynu taśmociągiem do tego. Dobra, to szybszy, nawet nie wiem jak... O, nie mogę. To musimy jeszcze pojechać sobie chyba tutaj. O właśnie, i teraz będę mógł. Tak nie mogę, czy by było zbyt krótko? To sobie zrobimy taki myk. Zrobimy sobie taki tak, tak, tak. Teraz powinno się dać. Ok. Ok, jeśli wszystko dobrze podłączyłem, to też powinno działać. Sobie zobaczmy. Ten, ten idzie diament. Z diamentem było prościej, bo on tutaj był, więc sobie ten puściłem. No i zobaczmy sobie teraz, czy to zadziała teraz. Diamenty i... Znaczy no, kryształki tytanu i diamenty. A, ja tutaj puściłem nie to, co trzeba. O kurczę. Na szczęście nie było wielkiej straty, bo sobie udało mi się wykorzystać tamte taśmociągi do, tutaj do produkcji właśnie tego to rzeczy. Więc powinno teraz wszystko fajnie działać. Zobaczmy sobie. Dobra, tutaj już jedzie taśmociąg. To jest w ogóle straszne zrobiony miszmasz. Tu są w ogóle aż trzy poziomy. Ale działa. Powiem nawet, że to jest takie chaotyczne, ale jednocześnie ładne. Chaos, te, chaos to tak naprawdę jest y, tylko wtedy, kiedy nie wiemy, co się dzieje, ale kiedy wiemy, to już nie jest chaos. Ok, teraz tutaj podjeżdża tytanowe płyt, tytanowe płytki. A, i tutaj jeszcze widzę, nie ma odbioru. Już jest. Ok, już to wyjeżdża. Bardzo, bardzo powolutku. Sobie to zrobiłem jeszcze miejsce, żeby ewentualnie to powiększyć. Dobra, teraz tylko to zostaje podłączyć. To już powinno działać. Tym szybszym od razu. Ok, to już działa. Tutaj sobie przy tym już e, wrzuciłem to, co miałem akurat w kieszeni. Jeszcze te diamenciki też można wrzucić. Niech sobie leżą. Dobra, więcej widzę nie mam. To już się robią, widzę, żółte płytki. I już tam jadą, widzę, do miejsca badań. Tutaj już nie ma, bo od razu wyjeżdżają, jadą na drugą stronę. Ok, czyli to już działa. Czy możemy już się zacząć e, robić nowsze technologie, ale to już wszystko w odcinku następnym, także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia. Cześć!